Drodzy Państwo, kolejny samochód Państwu prezentuję. Jest to Skoda Fabia. Skoda we wtorek przyjechała z Niemiec. Jest już zarejestrowana, ubezpieczona po badaniu technicznym. Także badanie techniczne ważne na rok. Koszt przerejestrowania tego samochodu na nowego właściciela tylko sześćdziesiąt złotych, pod warunkiem, że zostaną tablice rejestracyjne. Dokładnie sześćdziesiąt sześć pięćdziesiąt koszt przerejestrowania tego auta na nowego właściciela. Drodzy Państwo, Skoda Fabia to jest dwa tysiące dwunasty rok, silnik benzynowy w stanie doskonałym pod względem technicznym oraz wizualnym. Tak się samochodzik prezentuje. Nie jest poobijany, nie jest porysowany, opony w bardzo dobrym stanie. Rdzy na tym aucie nie zobaczycie. Osobiście tym samochodem byłem na badaniu technicznym. Wszystko jest w porządku z tym autem. Tak się autko prezentuje. Skoda to jest bardzo prosty samochód w eksploatacji. Także jak przyniesie jakieś problemy, to niewielkie i tanie. Mechanicy po prostu znają się na tych autach. To jest starej generacji samochód, prosty w naprawach. Auto, tak jak widać w środku, czyste, zadbane. Tapicerka nieporwana, nie, nie poprzypalana. Papierosów tutaj raczej nie było palone, nic nie czuć. Tak wygląda tapicereczka, czyściutka, zadbana. Zaraz podejdę, zobaczę jaki przebieg, bo nie pamiętam. Przebieg niewielki, sto sześćdziesiąt jeden tysięcy ma tylko przejechana ta, ta Skodzinka.
Ustawie. Według ekspertów pieniądze zamiast na budowę wiatraków powinny iść na finansowanie odnawialne źródła energii.
Wszystko w aucie działa, samochodzik ładnie odpala. Klimatyzacja jest. Dwa kluczyki, tak zwane scyzoryki. Książka serwisowa do przebiegu również jest. Będzie tutaj u nas sfotografowana u nas. Będzie można ją zobaczyć na stronie naszej l e f kropka p l. Tam będą wszelkie informacje o tym samochodzie, cena, rok produkcji, dokumentacja. Także wszystko zobaczycie na stronie l e f kropka p l. Zapraszamy.